Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wielu kierowców musiało zmierzyć się z problemem nieoczekiwanego wzrostu zużycia paliwa, uzupełniającego nieoczekiwany spadek mocy, prowadzący do utraty zdolności maszyny do poruszania się. Objawy te świadczą o awarii wtryskiwaczy silnika. Czy istnieje możliwość samodzielnego wyeliminowania usterek, czy też potrzebna będzie wykwalifikowana pomoc profesjonalistów z serwisu samochodowego? Proponowana publikacja odpowie na to pytanie. Wtryskiwacze silnika, możliwość samodzielnej naprawy. Oczywiście dość zamożni kierowcy, którzy posiadają drogi i luksusowy środek transportu, przy najmniejszej usterce nie omieszkają od razu wysłać samochodu do warsztatu. Jednak zdecydowana większość krajowych właścicieli żelaznych koni ma tendencję do obniżania kosztów utrzymania transportu, własnymi rękami wykonując niezbędne naprawy. Należy zauważyć, że wtryskiwacze są bardzo ważną częścią zarówno silników wysokoprężnych, jak i benzynowych. Odpowiadają one za jakość rozpylania mieszanki paliwowo-powietrznej. Dlatego terminowe usunięcie usterki może uchronić właściciela samochodu przed kosztownymi naprawami. Diagnostyka wtryskiwaczy oleju napędowego. Jeśli paliwo dostanie się do cylindrów silnika wysokoprężnego przedwcześnie, może to spowodować nieuzasadniony wzrost zużycia paliwa. Tłok zaczyna się przegrzewać, co prowadzi do jego zniszczenia, wypalenia zaworów, awarii filtra cząstek stałych. Błędy w działaniu wtryskiwaczy paliwa powodują nieprawidłowości w układzie wtryskowym, a to jest częstą przyczyną nieprawidłowego działania silnika spalinowego. Sprawdzić stan wtryskiwaczy oleju napędowego każdy kierowca może samodzielnie. W tym celu należy wykonać następujące czynności: uruchomić silnik, doprowadzić obroty wału korbowego do częstotliwości, która wyraźnie wykazuje odchylenia w pracy silnika wysokoprężnego, kolejno odłączyć każdy z wtryskiwaczy. Odbywa się to poprzez poluzowanie nakrętki kołpakowej w miejscu, w którym przewody wysokiego ciśnienia są podłączone do odpowiednich przyłączy pompy. Odłączenie uszkodzonego wtryskiwacza nie powoduje żadnych zmian w zakłóconej pracy silnika. Po odłączeniu części roboczej normalna praca silnika znacznie się zmienia, co można wykryć na słuch. Istnieje jeszcze jedna metoda, która pozwala wykryć zatkany wtryskiwacz. Polega ona na sprawdzeniu kanału paliwowego pod kątem pojawienia się wstrząsów spowodowanych pulsowaniem paliwa z powodu problematycznego pompowania przez dyszę. Dysza niesprawnej sekcji nagrzewa się nieco bardziej niż elementy sprawne. Istnieją bardziej zaawansowane metody określania usterek wtryskiwaczy silnika. Wymagają one jednak specjalistycznego sprzętu, co sprawia pewne trudności nieprofesjonalnym mechanikom, którzy chcą samodzielnie przeprowadzić diagnostykę. Regulacja wtryskiwaczy. Aby silnik nie zaczął szwankować, konieczne jest zapewnienie mu odpowiedniej jakości paliwa. Dokładna regulacja wtryskiwaczy, zapewniająca płynne funkcjonowanie silnika, może uchronić właściciela samochodu przed niechcianymi wydatkami spowodowanymi koniecznością nieplanowanych poważnych napraw. W razie potrzeby każdy kierowca może samodzielnie przeprowadzić debugowanie tego zaawansowanego technologicznie mechanizmu. Warunkiem obowiązkowym jest jednak dostępność specjalnie wyposażonego stanowiska i specjalnych narzędzi. Samoregulacja rozpylaczy odbywa się w następujący sposób. Po ustaleniu dopuszczalnej szczelności części wykrywane są rozbieżności z ustawionymi parametrami stopnia ciśnienia przy otwieraniu i zamykaniu iglicy rozpylacza. Odchylenia od dopuszczalnej normy wskazują na potrzebę regulacji wtryskiwaczy samochodu z silnikiem wysokoprężnym. Istnieją dwa mechanizmy regulacji wymaganego stopnia ciśnienia. W przypadku metody płynnej stosowana jest śruba uzupełniona przeciwnakrętką. Metoda stopniowa polega na zastosowaniu podkładek, których grubość dobierana jest oddzielnie. Sprawdzanie stanu i czyszczenie rozpylaczy na wtryskiwaczach. Momentowi podania paliwa przez prawidłowo działający wtryskiwacz towarzyszy wyraźny dźwięk spowodowany pojedynczym, krótkim i skokowym wtryskiem. Aby w porę zapobiec nieprzyjemnej sytuacji, która wpływa na trolling silnika, częściowo zatkane lub zużyte dysze wtryskiwaczy wymagają terminowego czyszczenia lub całkowitej wymiany nieodpowiedniej części. Samodzielną kontrolę stanu rozpylaczy można przeprowadzić w następujący sposób. Badana część jest ostrożnie mocowana na stanowisku testowym. Arkusz białego papieru jest przykładany do dyszy. Paliwo jest gwałtownie wtryskiwane w przygotowane miejsce. Szczegółowe badanie śladów lub uszkodzeń pozostawionych na papierze przez strumień oleju napędowego pozwala wyciągnąć wnioski na temat stanu rozpylaczy. Liczba odcisków lub uszkodzeń na arkuszu powinna pokrywać się z liczbą otworów przewidzianych w projekcie diagnozowanej części. Jeśli jest ich mniej, Dysze są zatkane i wymagane jest czyszczenie. Osobno należy zaznaczyć, że o stanie wtryskiwacza świadczy nie tylko ilość śladów pozostawionych na papierze po wtrysku. Dokładnie badana jest również sterta odcisków paliwa i ich oddalenie od środka. Normalne funkcjonowanie silnika wysokoprężnego zależy od równomierności rozpylenia oleju słonecznego na obwodzie. Po demontażu wtryskiwacza można wyczyścić otwory. Nie warto próbować tego robić bez demontażu, ponieważ wszystkie zatory z brudem pozostaną wewnątrz produktu. Wszystkie zdemontowane części zaleca się dokładnie spłukać parafiną. Za pomocą drewnianego skrobaka ostrożnie usuwa się sadzę i inne osady z powierzchni elementów. Do czyszczenia otworów używa się niewielkiego kawałka cienkiego drutu stalowego. Ważne jest, aby wybrać odpowiednią średnicę drutu. Przekroczenie dopuszczalnego rozmiaru może spowodować uszkodzenie rozpylacza, zwiększenie całkowitego przekroju lub naruszenie prawidłowego kształtu otworów dyszy może znacznie zmniejszyć prędkość wylotu paliwa z dyszy. Naprawa dysz. Jeśli nie chcesz lub nie możesz udać się do specjalistycznego warsztatu najbliższego serwisu samochodowego, możesz samodzielnie wykonać wszystkie niezbędne manipulacje. Wymagane jest jednak przestrzeganie pewnych zasad, bez których wykonana praca pójdzie na marne. Przede wszystkim należy pamiętać, że przy wszelkich operacjach ze sprzętem paliwowym głównym warunkiem jest przestrzeganie idealnej czystości. Ciało obce, które dostało się do układu, może włączyć mechanizm zasilania paliwem. Samodzielna naprawa wtryskiwaczy paliwa składa się z kilku głównych etapów. Rozważmy szczegółowo każdy z nich. Demontaż wtryskiwaczy silnika wysokoprężnego i wymiana rozpylacza. Do demontażu potrzebny będzie klucz oczkowy, który bezpiecznie obejmie wszystkie krawędzie nakrętki. Po umieszczeniu dyszy zaleca się zaciśnięcie jej w imadle. Czynność ta znacznie ułatwi dalsze manipulacje zdemontowaną częścią. Nakrętkę można łatwo poluzować ręcznie. Jest prawdopodobne, że rozpylacz przyklei się do niej. Potrzebny będzie skuteczny rozpuszczalnik. Zachowując pewne środki ostrożności, należy ostrożnie usunąć nasączony rozpylacz z nakrętki. Części oczyszczone z sadzy za pomocą metalowej szczotki należy dokładnie umyć olejem napędowym. Zamiast oleju napędowego można użyć środka do czyszczenia gaźników. W przypadku dużej ilości osadów węglowych stosuje się aceton. Jednak końcowe płukanie wszystkich części, w tym nowego rozpylacza po zmontowaniu, kończy się płukaniem oczyszczonym i hartowanym olejem napędowym. Zaleca się osuszenie części strumieniem powietrza ze sprężarki, jednocześnie usuwając wszelkie luźne zanieczyszczenia. Użycie szmatki jest niepożądane, ponieważ umożliwia ona przedostanie się drobnych kłaczków do wnętrza obudowy. Na czystej kartce papieru części, które zostały umyte do idealnie czystego stanu, są ponownie montowane. Instalowany jest nowy rozpylacz. Po ręcznym montażu części są lekko dokręcane za pomocą klucza i głowicy. Nie zaleca się zbyt mocnego dokręcania połączenia, ponieważ może być konieczny jego ponowny demontaż. Jego konieczność można ocenić, sprawdzając wtryskiwacz na specjalnym stanowisku. Otwory serwisowanego wtryskiwacza są zamykane czystymi zaślepkami. Następnie klucz dynamometryczny jest dokładnie dokręcany nakrętką kołpakową, mocując zaktualizowany rozpylacz. Podobne czynności wykonywane są na trzech pozostałych dyszach. Sprawdzone części mogą wrócić na swoje miejsce. Montaż wtryskiwaczy do silnika wysokoprężnego. Teraz wszystkie naprawione części zostały dokładnie sprawdzone. Pozostaje tylko zamontować dysze w przewidzianym dla nich miejscu. Zaleca się wcześniejsze założenie nowych pierścieni uszczelniających. Następnie, po nasmarowaniu gwintów grafitem, wtryskiwacze są wkręcane ręcznie. Jeśli proces ten sprawia trudności, konieczne jest wyczyszczenie połączeń gwintowych na głowicy. Konieczne jest również wypoziomowanie dyszy na początku wkręcania. Jeśli nie jest możliwe ręczne obrócenie części, nie należy używać klucza. Może to spowodować uszkodzenie gwintów. Jeśli ręczne wkręcanie jest utrudnione, zaleca się kilkakrotne obrócenie dyszy w przeciwnym kierunku. Takie manipulacje mogą poprawić sytuację. Po całkowitym wkręceniu części w gwintowany otwór głowicy, wykonane ręcznie, można dokładnie dokręcić wtryskiwacz paliwa za pomocą klucza dynamometrycznego. Teraz przyszła kolej na podłączenie przewodów wysokiego ciśnienia. Czynność ta nie powinna nastręczać szczególnych trudności, gdyż podczas demontażu układu paliwowego zwykle umieszczane są specjalne oznaczenia. Ze względu na konieczność zachowania idealnej czystości, wszystkie węże są przepłukiwane wewnątrz i na zewnątrz oczyszczonym olejem napędowym. Płytki, które utrzymują przewody razem i zapobiegają ich drganiom, również muszą być zamontowane we właściwych miejscach. Jeśli nie zostanie to zrobione, ruchy oscylacyjne silnika negatywnie wpłyną na żywotność węży wysokociśnieniowych, powodując ich zniszczenie. Po usunięciu powietrza z układu paliwowego można uruchomić silnik wysokoprężny. Podsumowanie. W niniejszej publikacji rozważono najprostsze opcje samodzielnej naprawy wtryskiwaczy paliwa, dostępne dla przeciętnego człowieka, który chce utrzymać swój samochód w dobrym stanie. Złożone usterki wymagają profesjonalnej wiedzy i umiejętności, a ich terminowa i bezpieczna eliminacja wymaga interwencji wykwalifikowanych specjalistów z serwisu samochodowego. W końcu lepiej zapłacić określoną kwotę doświadczonemu mechanikowi z najbliższego warsztatu, niż wydać ją na zakup nowego samochodu.